Słowo na dzisiaj z książeczki Codzienne rozważania biblijne. Nie czekaj, ciesz się życiem już teraz. Nie ma nic lepszego niż to, by człowiek cieszył się ze swoich dzieł, gdyż taki jest jego los. Księga Kaznodziei 3:20. Salomon pisał: stwierdziłem, że nie ma nic lepszego dla ludzi niż zadowolenie ze swojej pracy. Dlatego tu jesteśmy, bo któż da mu oglądać to, co się po nim stanie? Zacznij już teraz myśleć o tym, co możesz zrobić, aby znaleźć więcej radości w każdym doświadczeniu. Teraźniejszość to wszystko, co masz zagwarantowane, więc nie czekaj na kiedyś, do ślubu, przejścia na emeryturę, wyjazdu na wakacje lub do ukończenia studiów przez dzieci, aby cieszyć się życiem. Nikt nie wie, co wydarzy się w jego życiu i na świecie. Teraz żyjesz, więc zmaksymalizuj to, korzystaj i świętuj. Nikt nie był bardziej zajęty niż Jezus, a jednak On wiedział, jak świętować. Jego pierwszy cud dokonał się na przyjęciu weselnym. Harmonogram miał napięty, ale zmienił go, by cieszyć się czasem z dziećmi. Potrzeby, z którymi się mierzył, były nieskończone, a mimo to znalazł czas na odpoczynek. Te słowa pochodzą od anonimowego pisarza. Gdybym mógł przeżyć swoje życie jeszcze raz, wykorzystałbym więcej okazji i więcej podróży. Wspiąłbym się na więcej szczytów, przepłynął więcej rzek, obejrzał więcej zachodów słońca, zjadłbym więcej lodów i mniej fasoli. Miałbym więcej rzeczywistych problemów, a mniej wyimaginowanych. Byłem jedną z tych osób, które nigdzie nie chodzą bez termometru, termoforu, płukanki do gardła, płaszcza przeciwdeszczowego i spadochronu. Gdybym miał to zrobić jeszcze raz, poszedłbym w różne miejsca i robił różne rzeczy i podróżował bardziej na luzie niż dotychczas. Nie czekaj, ciesz się życiem teraz.